Halo, halo kochani, witam się z Wami serdecznie dzisiaj. Jeżeli widzicie za mną zielone miejsce, to wiecie, że jestem w moim miejscu coachingowym, w moim domku coachingowym, czyli w lesie. Odpoczywam tu, relaksuję się, nadaję do Was i oczywiście robię tutaj razem z Wami ogromną pracę nad sobą, czyli ćwiczymy proces powracania do siebie. Proces powracania do siebie jest moim autorskim tytułem, natomiast według Louise Hay ten proces to jest praca z lustrem. Dla mnie właściwie robimy ten proces. Skąd w ogóle pomysł? To była moja bardzo, bardzo spontaniczna decyzja. Dzisiaj Wam powiem już po tych 7 dniach. Się z mojego spróbuję ponownie połączyć. Oj, oj, oj. Kochani, jakieś zupełnie mi się zmieniło światło. Sekundeczkę, ja sobie może przetrę kamerkę. Mamy problem dzisiaj z internetem. Poczekajcie chwilkę. Muszę sobie przetrzeć kamerkę, bo mam jakieś straszną poświatę przy tym zerwaniu. Okej, wracam ponownie, kochani. Mam nadzieję, że już nie będzie problemów. No niestety mam tu jakiś problem z zasięgiem od tygodnia. Jak wiecie, też przerwało nam ostatnio transmisję, ale mam nadzieję, że już w tej chwili wszystko będzie ok. Wracając do tego, o czym mówiłam, jesteśmy w tej chwili po pierwszym tygodniu procesu powrotu do siebie i tak pomyślałam, że po pierwsze powiem Wam, skąd pomysł, bo pomysł był bardzo spontaniczny, ale też w takim podsumowaniu dzisiaj tych pierwszych 7 dni chciałam Wam powiedzieć, dlaczego i po co robimy ten proces. Kochani, decyzja była, jak wiecie, spontaniczna, w związku z tym nie przygotowywałam tutaj żadnej grupy, nie robiłam specjalnie reklamy tego procesu, po prostu wyszło to bardzo spontanicznie, ponieważ ja ten proces robiłam pierwszy raz około 4 lat temu. I rzeczywiście wniósł wtedy w moje życie bardzo dużo pozytywnych elementów, bardzo dużo pozytywnych zmian, bardzo dużo pozytywnych rzeczy, bardzo dużo pozytywności w relacji, a przede wszystkim we mnie samej. Więc dlaczego chciałam go powtórzyć? Chciałam go powtórzyć z jednego powodu. Jeżeli zrobicie już ze sobą pewną pracę, jeżeli zrobicie już pewne procesy, pewne zmiany, to nie jest powiedziane, że jest to na zawsze. Czasami wydarzają się w naszym życiu takie sytuacje, które po pierwsze powodują, że my wchodzimy na te stare tory, a jeżeli wchodzimy na te stare tory, to okazuje się, że zaczynamy postępować niezgodnie z tym, czego się nauczyliśmy, co w sobie wdrożyliśmy. A dlaczego?
No właśnie dlatego, że te stare nasze schematy, te nasze stare przekonania są o wiele silniejsze niż to, co robimy ze sobą jako nowe procesy, nowa zmiana. Więc jeżeli my w pewnym momencie napotkamy na jakieś trudności i jeżeli nasze emocje biorą górę, jeżeli te trudności przechodzą z, powiedziałabym, z miejsca na miejsce, czyli z pracy do związku, ze związku do relacji z rodzicami, do relacji z dziećmi, do relacji z przyjaciółmi, to my w pewnym momencie tracimy siłę, tracimy motywację, no i niestety wskakujemy na stare tory, jak stary pociąg na stare tory i zaczynamy zachowywać się zupełnie niezgodnie z tym, czego się nauczyliśmy i co tak naprawdę przynosiło nam bardzo dobre efekty wcześniej. No właśnie, dlaczego zrobiłam ten proces? Dlatego, że sama postanowiłam sobie ten proces powtórzyć, po to, żeby też powrócić w niektórych elementach mojego życia do tego, kim byłam kiedyś, ponieważ parę sytuacji przeróżnych spowodowało to, że ja się też gdzieś emocjonalnie zapędziłam w różne miejsca. Włącza nam się nawodnienie. To postanowiłam, że chcę powrócić do tego, chcę powrócić do radości, chcę powrócić do bardziej pozytywnego myślenia, chcę nie zadręczać się myślami, że coś nie wyjdzie, coś się nie uda, z czymś będą kłopoty, z czymś będą problemy albo coś będzie kłopotliwe. Dlatego ja sama ten proces zaczęłam sobie robić zdecydowanie wcześniej niż pomyślałam, że zrobię go tutaj w formie procesu dla wszystkich i w formie wyzwania 21-dniowego. I dlatego postanowiłam, że żeby sama siebie też wzmocnić w tym procesie, ale też dać Wam jakąś możliwość popracowania bądź zauważenia pewnych elementów, popracowania nad sobą, ewentualnie skorzystania z tego, że ja robię ze sobą proces, który mogę też umożliwić zrobienie Wam. Taki był pomysł. Decyzja była bardzo spontaniczna. Ja wróciłam do tego procesu, robię go od początku razem z Wami. On przynosi mi dużo więcej satysfakcji, dużo więcej motywacji niż wtedy, kiedy robiłam go sama, ale też mam fajny feedback od Was, że rzeczywiście pomimo tego, że te ćwiczenia są trudne, to jednak warto z nimi pracować, bo nawet jeżeli w tej chwili macie jeszcze jakikolwiek opór, żeby stanąć przed lustrem i powiedzieć sobie coś miłego, powiedzieć sobie jakąś fajną afirmację i nadal kłębią nam się gdzieś te myśli, które ciągle powodują jakieś wewnętrzne dialogi, to zapewniam Was, że warto ten proces przeprowadzić, warto go zrobić na sobie, warto też przetestować, jaką zmianę w Was wprowadzi i co spowoduje w Waszym życiu, co spowoduje w Waszych relacjach, nie tylko z partnerem, z dziećmi, z rodzicami, ale też z przyjaciółmi, w pracy i generalnie we wszystkich sferach Waszego życia. Kochani, dlaczego my robimy ten proces?
Tak jak powiedziałam, następują czasami w naszym życiu pewne kryzysy, pewne niedogodności, gdzie my emocjonalnie jesteśmy już na tyle wyczerpani, że albo coś ze sobą zrobimy, albo tak jak powiedziałam w pierwszym bądź w drugim odcinku, po prostu zostaniemy w naszym bagnie. To jest ten moment, kiedy mówimy sobie dość. Dalej już tak jak jest, być nie może. I albo będzie lepiej, albo nie będzie wcale, bo wiecie, tu już z tego mam dość, nie ma innego wyjścia. Więc to jest ten moment, kiedy my albo zostajemy i coraz bardziej się pogłębiamy, albo właśnie ruszamy do tej pracy ze sobą. Czym to się objawia? No, objawia się to naszym podenerwowaniem, objawia się to trudnymi emocjami, objawia się ten etap tym, że możemy być smutni, możemy być źli, możemy być w takiej niemocy, takim, wiecie, zatrzymaniu, że my idziemy do pracy i nie jesteśmy w stanie nic zrobić, bo coś nas trzyma, coś nam nie pozwala, coś nam zabija naszą kreatywność, coś powoduje, że my jesteśmy ciągle podenerwowani, ciągle poirytowani, że nie mamy tej cierpliwości, którą mamy na co dzień. Coś nam mówi, że cały czas jesteśmy nie tacy, coś nam mówi, że nie potrafimy tego zrobić. Kochani, przede wszystkim przychodzi taki moment w życiu, kiedy my sobie myślimy: Jezu, ja chyba wegetuję. Moje życie zastygło, moje życie nie idzie do przodu, moje życie nie jest takie, jakbym chciała, moja relacja nie jest taka, jakbym chciała, moje kontakty z dziećmi, z dzieckiem nie są takie, jakbym chciała. I to jest ten moment, kiedy właśnie możemy zacząć to zmieniać. I kiedy uświadomimy sobie, że to, że w naszym życiu coś nie działa, jeśli zrobimy ten krok do przodu i uświadomimy sobie, że to nie jest odpowiedzialność naszego dziecka, naszego partnera, naszego szefa, naszego rodzica bądź całego świata dookoła, to my wtedy zaczynamy przejmować tą odpowiedzialność i zaczynamy chcieć coś ze sobą zrobić. Zaczynamy jak w lustrze obserwować, co nas najbardziej triggeruje i zaczynamy te triggery po prostu jeden po drugim zauważać, nazywać, dochodzić schematami, skąd one w naszym życiu się pojawiły i dlaczego one objawiają się w naszym życiu teraz jakoś bardzo mocno. Dlaczego ktoś, kto jest nam bardzo bliski, wywołuje w nas te triggery. Czy jest to partner, czy jest to dziecko, czy jest to rodzic, brat, siostra.
I to właśnie jest to dlaczego. Dlaczego zaczynamy ze sobą pracować? Dlaczego zaczynamy robić pewne procesy ze sobą? To jest wtedy, kiedy w dzieciństwie na przykład dostaliśmy pewne przekazy i te przekazy uruchamiają się w nas w tej chwili. To jest wtedy, kiedy zaczynamy nie dogadywać się z partnerem, z partnerką i w naszej relacji jest jakoś bardzo nerwowo i kryzysowo. To jest wtedy, kiedy nie możemy się dogadać z naszym dzieckiem, pomimo tego, że bardzo byśmy chcieli, pomimo tego, że znamy metody i wiemy, w jaki sposób rozmawiać z dzieckiem, a mimo wszystko jest jakiś rozdźwięk pomiędzy nami i się nie możemy dogadać. To jest też wtedy, kiedy w pracy jesteśmy poirytowani, podenerwowani, nie umiemy słuchać szefa, klientów i wszystkich, którzy z nami współpracują. To jest też wtedy, kiedy w naszym życiu jest marazm, kiedy nie cieszą nas nasze pasje, kiedy wręcz rezygnujemy z naszych pasji i kiedy się dostosowujemy do tego, co jest dookoła nas, kiedy się dostosowujemy właśnie do dzieci, do partnera, do tych wszystkich osób, na które też przerzucamy odpowiedzialność za nasze niezadowolenie z życia. I teraz, kochani, w takim momencie warto sobie zadać dwa pytania. W takim momencie, kiedy jest nam trudno, kiedy jesteśmy w jakimś kryzysie, warto sobie zadać pytanie, co ja osiągnę dzięki temu mojemu zachowaniu. Co ja osiągnę, że ja będę przerzucała odpowiedzialność na wszystkich dookoła. Co ja osiągnę, że ja siądę i nic ze sobą nie zrobię. I drugie pytanie, które warto sobie zadać, dlaczego ja się upieram przy tym, żeby robić to wszystko, co w moim życiu nie działa? Co w moim życiu jest szkodliwe tak naprawdę dla mnie? Co nie wpływa na mnie pozytywnie, wręcz przeciwnie. Co utrzymuje mnie w tym stanie niemocy? Czy to jest poczucie winy? Czy to jest lęk? Bo tak jak mówiłam Wam w tym tygodniu, niemoc w teraźniejszości może być winą tego, że <laughs> może być spowodowane tym, że my w przyszłości coś zrobiliśmy i cały czas winimy się za to, że wtedy coś zrobiliśmy, albo możemy obawiać się tego, co się wydarzy w przyszłości, czyli to są te wszystkie nasze lęki i niepokoje.
O tym rozmawialiśmy w jednym z tych 7 dni naszego wyzwania. Ale o czym jeszcze? Rozmawialiśmy o traumach z przeszłości. Rozmawialiśmy o braku poczuciu własnej wartości. Co ten brak poczucia wartości wprowadza w nasze życie? Jakie są korzyści, w cudzysłowie, no bo oczywiście nie są to korzyści. Jeżeli nie oglądaliście, to spójrzcie na odcinek, który mówił o poczuciu własnej wartości, o braku poczucia własnej wartości i co daje nam zbudowanie adekwatnego poczucia wartości. Rozmawialiśmy wczoraj też o wewnętrznym krytyku, który nam ciągle dziamdzia i dziamdzia, czyli to, o czym Wam wczoraj opowiadałam i w jaki sposób zapanować nad tym wewnętrznym krytykiem, jak z nim pracować, żeby on nam ciągle nie przypominał, jacy jesteśmy bezwartościowi. Rozmawialiśmy też w jednym z pierwszych odcinków o tych przekonaniach, które mamy, o tym, co nam pozostało z dzieciństwa i o tym, jak to się w nas odkłada, jeżeli my nie uświadomimy sobie, że są to właśnie przekonania z dzieciństwa, a nie nasze własne myśli, nie nasze własne słabości, nie nasze ułomności i wszystko, co o sobie myślimy. Kochani, jeżeli nie byliście ze mną w tym wyzwaniu, a chcecie do niego dołączyć, to ja Was zachęcam, żebyście zaczęli ten proces od pierwszego dnia. On będzie codziennie nagrywany, on zostanie z nami tutaj na dłużej, więc nawet jeżeli dzisiaj jesteście ze mną pierwszy raz i chcecie sobie wejść do tego procesu i zobaczyć, w jaki sposób on wpłynie na Wasze życie i czy wpłynie, czy nie wpłynie, a ja zaręczam Was, że na pewno wpłynie, to po prostu spróbujcie, cofnijcie się do pierwszego dnia, róbcie sobie ćwiczenia przed lustrem, do których instrukcje codziennie bardzo skrupulatnie czytam Wam według procesu Louise Hay. I zadbajcie też o to, żeby pracować sobie z tymi zadaniami notatkowymi, dlatego że one otwierają nam bardzo dużo, powiedziałabym, takich klapek w naszej głowie i dzięki tym ćwiczeniom uświadamiamy sobie, skąd my to wszystko mamy, dlaczego wewnętrzny krytyk nam gada, dlaczego my mamy przekonania takie, jakie mamy, skąd je mamy i w jaki sposób można z nimi pracować, dlaczego my mamy, a właściwie nie mamy swojego poczucia własnej wartości, które jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. I jeżeli nie wiecie, czym się charakteryzuje adekwatne poczucie wartości, to zachęcam Was, cofnijcie się do tego filmu, dlatego że ja tam właśnie bardzo dokładnie powiedziałam, że poczucie własnej wartości to nie jest tylko to, co my dobrego o sobie myślimy, ale to jest też akceptacja naszych wszystkich słabości, naszych cech, których w sobie nie lubimy, bo jeżeli my ich nie zaakceptujemy, to my ciągle będziemy się doszukiwali tego, że my jesteśmy w czymś niewystarczający. Mam nadzieję, że te psy teraz nie zagłuszają mojego głosu i mam nadzieję, że nadal mnie słyszycie. Kochani, powiedziałam Wam, dlaczego zdecydowałam się na ten proces.
Może przejdą. Ja chwilę poczekam, bo nie chciałabym, żeby to, co się tam dzieje z tyłu, zagłuszało to, co do Was mówię. I teraz, kochani, powiedziałam Wam dlaczego, jaki był powód tego, że ja tak bardzo spontanicznie zdecydowałam się na ten proces, na rozpoczęcie tego procesu, ale też chciałam Wam powiedzieć, po co my to w ogóle robimy. Robimy to po to, żebyśmy nabrali takiej umiejętności kontrolowania, rozpoznawania naszych emocji i wybierania inaczej. Bo jeżeli nasze emocje są w tym momencie trudne i jeżeli my w tych trudnych emocjach pozostaniemy, to nic się nie zmieni. A tak naprawdę my i nasze życie jest sumą naszych wyborów. I to zdanie bardzo ze mną zarezonowało, dlatego że jeżeli my dzisiaj wybieramy na przykład pozytywną myśl, to jestem przekonana, że za kilka dni po pierwsze nasz nastrój się poprawi, nasza wibracja zdecydowanie wzrośnie, ale tym samym też nasze życie będzie zdecydowanie przyjemniejsze. I zobaczycie, w jaki sposób to wszystko później, to nasze pozytywne bądź negatywne myślenie, czy nawet nie tylko myślenie, ale też odczuwanie, bo samo myślenie w procesie pozytywnego afirmowania nic nie działa. My musimy dołączyć jeszcze do tego to poczucie, że my naprawdę wierzymy w to, co mówimy. To, co sobie mówimy, to, co odczuwamy. Bo jeżeli my będziemy sobie mówili, że jesteśmy fantastyczni, a w środku będziemy czuli, że my jesteśmy niewystarczający, to kochani, z tego nic nie będzie. Wy tego procesu nie przejdziecie, nie zrobicie, dlatego że tylko takie zetknięcie, tak jak kiedyś były reklamy mózg i serce, prawda? O Jezu, jak się światło zmienia strasznie. I ja się podświetlę troszkę lampą. I teraz tak, kiedyś była taka reklama serce i rozum. I tutaj dokładnie to samo trzeba zrobić. Trzeba połączyć serce z rozumem. I to nie może być tak, że rozum jedno, serce drugie, jak w tej reklamie. To musi być to połączenie. I dopiero wtedy my jesteśmy w stanie ze swoim życiem naprawdę zrobić coś pożytecznego, coś przyjemnego i to dopiero wtedy przynosi efekty. Jaki jest drugi powód tego, po co my robimy ten proces? Po pierwsze jest to przejęcie kontroli nad emocjami i dokonywanie tych wyborów, ale po drugie jest to przejęcie kontroli nad naszym teraz, nad naszym dniem dzisiejszym. Bo tak jak Wam wspomniałam, jeżeli będziemy żyli przeszłością, to będziemy żyli w poczuciu winy najczęściej.
Albo jakimiś nadziejami, które nie zostały spełnione. I my nadal mamy wtedy żal i poczucie winy. Żal i poczucie winy, jeżeli odsłuchacie sobie mój film, który dotyczy poziomów świadomości, jest na bardzo niskim poziomie wibracyjnym. My z tego poziomu nie jesteśmy w stanie z naszym życiem zrobić niczego dobrego. Także bardzo ważna rzecz to po prostu próbować wskakiwać na te wyższe poziomy wibracji. Na radość, na szczęście, na odwagę. To są te emocje, które powodują, że w naszym życiu zaczyna się dziać dobrze. Także kochani, po co? Po to, żebyśmy umiejętnie umieli kontrolować nasze emocje i wybierać inaczej. I po to, żebyśmy my sami, nie wszyscy dookoła nas, nie czynniki zewnętrzne, tylko my sami wewnętrznie mieli kontrolę nad naszym życiem. O, zdecydowanie lepiej teraz. I jeżeli chodzi o cały ten proces, ja już dzisiaj i Wam, i sobie gratuluję, że jesteśmy w tym 7. dniu. Mam nadzieję, że czujecie już troszeczkę różnicę tego, w jaki sposób możecie stanąć przed lustrem i powiedzieć sobie coś miłego. Możecie powiedzieć sobie, że w końcu zaczynam siebie lubić, w końcu zaczynam patrzeć na siebie z przyjemnością, w końcu nasz opór zaczyna maleć. I im więcej będziecie ćwiczyć, tym zobaczycie, że to z dnia na dzień będzie coraz łatwiejsze, coraz łatwiejsze i coraz łatwiejsze. Ale pamiętajcie, ja nie mówię, że wszyscy już pozbyliście się tego oporu. Jeżeli ten opór macie, komary się <laughs> zaczynają. A zapewniam Was, że są takie osoby, które jeszcze dzisiaj po tych 7 dniach mają ogromny opór, żeby stanąć przed lustrem i powiedzieć sobie coś miłego. To pamiętajcie, że to jest normalne. To jest normalne. Nie biczujcie się z tego powodu. Nie stresujcie się, że już inni umieją, a ty ciągle jesteś w tym swoim bagienku i nie potrafisz ze swoim życiem nic zrobić. A nawet jak już próbujesz, to w tym życiu się nic nie zmienia, więc po co to robić? Kochani, tylko systematyczność doprowadzi nas do tego, że jeżeli chcemy coś w życiu osiągnąć, to systematycznie, systematycznie, systematycznie pracując, my jesteśmy w stanie w pewnym momencie bardzo naturalnie dojść do tego, do czego chcieliśmy dojść na początku. I teraz im częściej i im dłużej ćwiczymy, stajemy się naprawdę coraz bardziej świadomi tego, że to w naszym życiu będzie działało. Jezu, chyba muszę szybko skończyć, bo tam już zachód słońca już mnie prawie nie widać. Także kochani, najlepszym sposobem jest to, żeby uwolnić się od tego takiego balastu przeszłości, czyli od tych przekonań i od tego wszystkiego, o czym mówiłam Wam przez 7 dni naszego wyzwania.
I teraz, żeby zdążyć, za czym się ściemnię całkowicie, to chciałam Wam jeszcze przeczytać oczywiście zadanie na dzisiaj. Ćwiczenie przed lustrem, a w zasadzie na jutro, bo wiecie co, ja postanowiłam, że jeżeli będę nagrywała wieczorem, to będzie to dla Was taki moment zapoznawczy z ćwiczeniem i od rana możecie już sobie ćwiczyć to kolejnego dnia. Więc ponieważ wczoraj tak się zdarzyło, że miałam naprawdę ogromnie dużo zadań i musiałam nasz live zrobić wieczorem, stąd dzisiaj też to podsumowanie jest wieczorem. Kochani, ćwiczenie pracy z lustrem. Oczywiście standardowo stań przed lustrem, spójrz sobie w oczy i wypowiedz afirmację kocham Cię. Jestem dumny z Twojej pracy. Powtórz tę afirmację 10 razy, dodając sobie swoje imię, po to, żeby, wiecie, nasz mózg zakodował, że my mówimy do siebie, a nie do mojego dziecka, mojego partnera, przyjaciela czy przyjaciółki. I teraz, kochani, teraz zajrzyjcie sobie głęboko w oczy i tak jak któregoś dnia robiliśmy takie ćwiczenie z tą płytą, którą sobie tam mieliście wyobrazić, czy sobie ją wyciągacie, także wyobraźcie sobie, że te afirmacje coraz bardziej kodują się w waszej głowie przez to, że my je sobie cały czas mówimy. Jutro powtarzamy sobie tylko i wyłącznie kocham Cię i jestem dumny z Twojej pracy, którą dokonałeś w ciągu tych 7 dni. I kochani, jeżeli chodzi o ćwiczenie notatkowe, ależ ciemno. I tutaj takie ćwiczenie. Dlaczego ja zapowiedziałam Wam, że dobrze by było, żebyście sobie te ćwiczenia robili w Waszych zeszytach? Dlatego, że dzisiaj właśnie, a właściwie jutro będziecie mieli ten dzień, kiedy jest punkt pierwszy, który mówi o tym. Wyjmij swój notes i otwórz go na pierwszym ćwiczeniu, jakie dokonałeś podczas pierwszego dnia. Odczytaj obserwacje i odczucia, jakie zanotowałeś tego dnia podczas pracy z lustrem. Na nowej stronie napisz, jakie odczucia oraz obserwacje po pierwszym tygodniu pracy pojawiły się u Ciebie. Czy ćwiczenia przychodzą Ci coraz łatwiej? Czy czujesz się bardziej komfortowo patrząc w lustro? Czy nadal jeszcze czujesz opór? Zanotuj swoje sukcesy w pracy z lustrem. Zapisz też, co sprawiło Ci największe trudności. Kochani, ja się nie spodziewałam, ja się podzielę z Wami, to jest bardzo intymne wyzwanie, ale jedynym ćwiczeniem, które sprawiło mi ogromną trudność, naprawdę ogromną trudność, było ćwiczenie, które mówiło o tym, Co inni mogą w Tobie lubić, co inni mogą w Tobie kochać. Kochani, ja przez to ćwiczenie nie przebrnęłam. Ja do niego wrócę dzisiaj przy tym podsumowaniu i mam nadzieję, że dzisiaj właśnie z takim nowym nastawieniem. Jezu, ja mam nadzieję, że mnie było słychać, bo teraz jest taka cisza. Ja mam nadzieję, że z tym nowym nastawieniem wrócę sobie do tego ćwiczenia i zrobię go właśnie w tym podsumowaniu. I teraz kolejny punkt z Waszego ćwiczenia to jest stwórz nowe afirmacje, które pomogą Ci uporać się z tymi obszarami, na których nadal masz blokady. Kochani, takie podsumowanie. Bardzo się cieszę, że jesteśmy w tym wyzwaniu. Pamiętajcie, że wszystkie nasze doświadczenia, czy one są trudne, czy one są łatwiejsze, są dla nas dobre. I pamiętajcie, że sukces niczego nas nie uczy. Sukces jest po prostu sukcesem. Kiedy my tak naprawdę uczymy się najwięcej? Najwięcej uczymy się z tak zwanych porażek. Ja nazywam to lekcjami. Jeżeli mamy trudno, jeżeli zatrzymamy się i zastanowimy się, dlaczego mamy tak bardzo trudno, i jeżeli poobserwujemy w naszych bliskich, jak w lustrze, co oni nam mówią o nas, jeżeli zaczniemy z tym pracować, to wierzcie mi, ta tak zwana w cudzysłowie porażka jest zdecydowanie lepsza niż sukces. Z tym dzisiaj chciałam Was zostawić. Pamiętajcie, że każda porażka jest lekcją, z której dobrze jest wyciągnąć wnioski i zacząć pracę. I tą pracę możecie zacząć w każdej chwili. My jesteśmy dzisiaj na 7. dniu, ale jeżeli masz ochotę rozpocząć ją w tej chwili, to zapraszam, obejrzyj od samego początku nasze wyzwanie. Ja się dzisiaj z Wami żegnam, mam tu całą masę komarów, także zaraz się będę chowała. Jak widzicie, jest już na tyle ciemno, że za chwilę przestanie mnie być widać. I życzę Wam cudownych podsumowań, fantastycznego piątku. Jutro spotkam się z Wami też wieczorem. I w niedzielę też zapraszam Was wieczorem. Będę oczywiście w relacji wspominała, o której godzinie będę mogła się z Wami połączyć i mam nadzieję, że widzimy się jutro. Do zobaczenia, kochani. Cudownego piątku jeszcze raz.